Nazywam się Ola Rudzińska i jestem trenerką w Academy of Hasten. Wodę lubiłam od najmłodszych lat. Podstaw pływania, nurkowania i skoków nauczył mnie tata. Byłam jednym z tych dzieci, które siedziały w wodzie i bawiły się, dopóki nie ściniały im usta. Na poważnie swoją przygodę z pływaniem rozpoczęłam w wieku lat 13, kiedy to na zawodach międzyszkolnych starsza koleżanka ze szkoły zaimponowała mi swoimi umiejętnościami pływackimi i postanowiłam, że też będę trenować pływanie i będę startować w zawodach tak jak ona. Najbardziej w pracy trenera lubię, gdy zadania, które sprawiały wiele trudności, stają się dla uczniów proste i nawykowe, co świadczy o ich progresie. Wiele satysfakcji sprawia mi przyglądanie się temu procesowi. Dobra, zespół trenerski Hasten to ludzie zarówno z wiedzą i doświadczeniem, a co najważniejsze z pasją do pływania. Na zajęciach łączymy dużą dawkę wiedzy z przemiłą atmosferą. Bohaterowie noszą czepki Hasten.